Dzień dobry, witam Was dzisiaj w Europie Wschodniej i bitwę jadę o fragi robione na samolotach. Ma być ich sześć do zadania dziennego i wydawałoby się, że logicznym będzie tutaj używanie pelotki, ale zanim się pokażą na niebie samoloty, pojadę sobie Tygrysem H jeden, bo tak mam ustawione w tym szablonie z pelotkami. Ile się uda zagrać, to ugrać tyle ugram, a potem ewentualnie mogę sobie włączyć pelotkę, kiedy stracę Tygrysa. Bitwę gramy na dwa punkty do odbijania, tak jak widać na minimapie. No i wybrałem tym razem stronę mapy, gdzie jest nasz punkt, będę go bronił. Ewentualnie potem mogę sobie jeszcze wspierać naszych, którzy będą chcieli przejmować punkt A. I powoli zbliżam się do miejsca, gdzie takie, takie wsparcie będę mógł naszym udzielać. Mam przed sobą po naszej stronie tutaj niszczyciel. No jest lorka, miękki pojazd zszedł na jeden strzał i to kiedy był skontowany. Pokazała się jeszcze sto dziewięć. W tym momencie już jest, robi się trochę niebezpiecznie. O właśnie, tutaj jest sto dziewięć, po drugiej stronie kanału był M cztery T dwadzieścia sześć. Czekam na to, co zrobi M sto dziewięć. Kolega w niszczycielu się nie zorientował, że jestem na przeładowaniu. Nie wyjechał do mnie mój zysk. Następny pojazd to jest T dwadzieścia pięć i jeszcze tam jest M pięćdziesiąt jeden. Tutaj już dostałem uszkodzenia. M pięćdziesiąt jeden zginęło, a ja czekam na naprawę i muszę kontrolować tą sto dziewięć, którą w tej chwili mam po mojej lewej stronie za murem, za tymi gruzami. M sto dziewięć wystrzeliło, jest na przeładowaniu. No, ustawił się kolega za tym domem, ma osłonę, muszę go objechać, żeby dalej móc powalczyć z nim. Chciałem go objechać tutaj od tyłu.
No ale M sto dziewięć zginęło, a mogę się w tym momencie zająć już pojazdami po drugiej stronie kanału, które stoją przy kapie. Zginął nasz S D K F Z. Muszę zrezygnować z tej, ze swoich planów, bo mam przed sobą następnych przeciwników. Tym razem będę ich objeżdżał całkiem po lewej stronie. Będę próbował to zrobić. Jestem w tej chwili najbardziej wysuniętym pojazdem i to ja prowadzę tutaj walkę. Podświetlenie na M cztery T dwadzieścia sześć. Jest tam dalej jeszcze M pięćdziesiąt jeden, które sobie przejechało. Zostawiam te czołgi i jednak będę patrzył na to, co się dzieje na kapie. Dopóki M pięćdziesiąt jeden, które mam w tej chwili z tyłu, nie zbliży się za bardzo, to mogę podziałać w tym miejscu. No i czekam. Mam przed sobą podświetlonego jednego z przeciwników, żeby on tylko chciał się tutaj pokazać w tym przestrzale. No ale za bardzo nie mam co liczyć na niego, a pokazali się na moich plecach, y, czerwoni, więc robię zwrot i wracam do walki z tej strony mapy. M cztery T dwadzieścia sześć odbity i odbił też mój strzał. Jeszcze raz. No i niestety zblokowałem się na murze, nie mogłem opuścić działa. Coraz bardziej gorąco się tutaj robi. Następny odbity strzał, ale tym razem już M cztery nie dał rady. M pięćdziesiąt jeden też jeszcze jest dwóch, trzech graczy. O właśnie, na plecach stoi kolejne M cztery T dwadzieścia sześć. Duże obrażenia, przeładowanie, M cztery zniszczone. Znowu jest cała masa czerwonych w tym miejscu. Ja kręcę się, nie wiem z której strony wyjechać, czy mi ktoś na plecy nie wjedzie. A jest tam ciężki czołg.
No ten przeciwnik, którego miałem za murem, zginął. Został tutaj jeszcze jeden ciężar. To jest Tygrys E. Między tymi filarami próbuję znaleźć podświetlenie. Strzał w weak spot, Tygrys zniszczony. Chyba ukradłem tego fraga, no ale kolega miał swoje szanse, nie wykorzystał, a trzeba było się pozbyć tego pojazdu, tego Tygrysa. On tutaj był, mógł zamieszać jeszcze mocno, a szkoda by było stracić H jeden. Za wrakiem na dystansie jest ustawiony przeciwnik. No niestety dla mnie schował się. W tej chwili nasi zbliżają się do kapa przeciwników. Za chwilę prawdopodobnie zaczną go przejmować. Więc ja jadę na pozycję za kanałem, gdzie liczę na to, że będę miał przestrzały na pojazdy wyjeżdżające z respa. Drużynowi już zbijają punkt, a tak jak mówiłem, mam przeciwników bokiem do mnie ustawionych. Osmin dwa, żadną, żadne wyzwanie. Następny pojazd to jest tutaj M cztery A trzy. No i czerwoni poznikali, chyba już ich więcej na mapie nie ma. Przejmujemy punkt. Będziemy mieli pod kontrolą ich respa, więc można uznać, że bitwa jest skończona. Już więcej nic nie powinno się wydarzyć. Ja dojeżdżam na przestrzał i będę sobie czekał na czerwonych. Jest jeden z nich, M cztery A trzy E dwa, ustawiony bokiem, ale cały czas na ochronce. Jeszcze ma ochronkę, zginął kolega w Panterze, a ja po kolejnym przeładowaniu strzelam w bok M cztery. Ostatni zrobiony frag, punkt przejęty i bitwa skończona. Zdobyte dwa żółte medale. Szkoda tylko, że nie udało się strzelić żadnego samolotu. I z mojej strony to już wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć!